Właśnie. I teraz wy na zewnątrz. Raz, na zewnątrz dwa, na zewnątrz trzy, na zewnątrz cztery, jeden. Jak w szkole, ale to jest jednak krót ćwiczeń, więc jeszcze hop.
Trzy, dwa, jeden. Gorące brawa. Rozpoczęli, a teraz dla tych, którzy zostali tutaj na miejscu, ja poproszę tutaj kolegę Damiana z Komody Smaku. Ale oczywiście będziemy współpracować, jeśli chodzi o wadze, ponieważ historia tutaj dla Kazimierzy jest bardzo ważna i ma stanowić w przyszłości naszą przyszłość. Witam jeszcze gościa specjalnego, tutaj gdzieś się schował, zapraszam tutaj do mnie, pan Krzysztof Tunia.
Ale są tutaj dwa awosa.
Tak, a Polskiej Akademii Nauk, o tak będzie chyba najprościej, bo ta nazwa dla mnie jest troszeczkę duża. Jak się panu podoba, bo chciałem zaskoczyć, że nas będzie trochę więcej.
No, bardzo nam się podoba już. Przychylam. Czego chociażby przykładem jest to, że
I z numerem czterdzieści siedem kolejny zawodnik, który biegnie połowę swojego dystansu, czyli pięć kilometrów, a
Wszyscy szczęśliwi. Kto wygrał?
E, Celina.
na pewno to będzie dycha.
Wojtek z Celina.
Ale to jest twój.
Tata.
Jesteś dumny.
Tak.
Haha, dopingował cię.
Pierwszy.
Pierwszy, jasne.
Tak, ponieważ tata musiał się bardzo starać, bo biegł bardzo dużo i pierwszy był.
No brawo, pięknie.
I kolejni biegacze są na półmetku swojego startu. Inni, kolejny zawodnik numer trzydzieści dziewięć kończy swoją próbę na pięć kilometrów. To oczywiście prosimy o kibicowanie, ale nie przeszkadzanie biegaczom, oni sobie na pewno tu poradzą. I mamy zawodniczkę, słyszę, z Kazimierzy, ponieważ Magda tutaj, pani Magda jest również nauczycielką, także jest na tych naszych uczestników, zawodników. Gorące brawa dla kolejnych osób, które
Tak.
Masz na imię?
Oliwia.
I spodziewałaś się, że wygrasz?
Ej, no nie wiem.
Słyszałaś, co mama mówiła w trakcie biegu, jak byłaś na tym pierwszym łuku?
Nie bardzo miałam słuchawki, więc tak średnio.
A, mama powiedziała, spokojnie prowadzisz. I doprowadziłaś do końca. Gratuluję. Chodzisz do szkoły gdzie?
Dziękuję bardzo. Do Krakowa, do dwójki.
Do klasy?
Yy, Biorchem Mat.
Kla- ale klasa która?
Klasa pierwsza.
Pierwsza. Fajna szkoła?
Tak, tak.
Lubisz biegać?
Lubię.
No to super.
Trenuję.
Gratuluję.
Dziękuję.
przesz-, przebiegła koło naszego tutaj miejsca start mety. Oni już biegną w stronę megalitów. Myślę, że może będę musiał przerwać, ale dwa zdania tutaj pana Krzysztofa o tym nietypowym tutaj znalezisku, które co roku staramy się.
po dziadku tutaj taki Tomek ze Stradowa był.
Objechaliśmy w zeszłym roku Rumunię transfogarską,
Także to jest dla nich dopiero półmetek.
Ogromny wysiłek, co? Roz rozumiem.
Tak.
Ale jesteś szczęśliwa, że dobiegłaś?
Bardzo.
No.
I kolejni tutaj tym razem kończą swoją próbę. Mm.
Ale w dobrym czasie.
Widzę, że tu jakaś para biegła razem ze sobą. Gorące brawa dla nich.
metrów bez żadnej awarii. A taki jeden strzał na przykład z Kaźmierzy do Oradei sześćset kilometrów to zrobiliśmy jednego dnia. Nie pytajcie, co nas mogło boleć. Można się domyśleć.
Oni zakończyli próbę na pięć kilometrów swoją.
Trudna trasa?
Trudno. Troszeczkę podbiegów, ale do wytrzymania.
Pierwszy raz tu jesteście?
Tak.
To mam nadzieję, że nie ostatni.
Na pewno, nie? Już się wpisały.
Kultury, zwyczajów, obyczajowości.
Zmęczona?
Trochę tak.
Ile masz lat?
piętnaście.
I chodzisz do szkoły?
Do liceum. W Kazimierzu.
Super. Masz na imię?
Sandra.
No a teraz okazuje się, że nie tylko z Niemiec, ale ze Stanów.
I gorące brawa dla zwycięzcy naszego biegu na dychę. Tuteczko trasa się pomyliła, ale gorące brawa. Poczęstunek, przepyszny bigos z Komody Smaku.
Jakie wrażenia? Pierwszy start tutaj?
Bardzo fajne.
Pierwszy raz?
Pierwszy raz tylko ja jestem po kontuzji, po wiązadłach siedem miesięcy, także chciałem się spróbować.
Mm.
Ale fajnie.
Fajnie.
Charakter, na charakterze trzeba biegać.
A skąd przyjechałeś?
Z Łękawy.
Skąd?
Łękawy.
A, Łękawy, czyli stąd.
Proszę Państwa, zanim, proszę Państwa, zanim
Haha. No i co?
Super.
Jak zwykle.
Super. Naprawdę.
Dzięki za pomoc.
Pogoda przepiękna, traska przepiękna, dlatego lubię tu przyjeżdżać, nie? Przegoniłeś go?
Jesteś tutaj po raz?
Ósmy. Gdzieś tak. No.
Super. I przyjeżdżasz skąd?
Rokrocznie to Lelewice Kolonie Gmina Oleśnica, nie?
Kolejny zawodnik tym razem na półmetku swojej próby.
No Polska. To mam dwadzieścia cztery kilometry stąd.
Poddaje się, nie poddaje się, biegnie dalej.
No tak.
Jesteśmy u siebie, no.
No tak.
<laughs>
przedmówcy, tutaj pana sekretarza, mianowicie Te, ta historia motoryzacji, którą powiedzmy się fascynuje dzisiejsze tutaj społeczeństwo, no, sięga w odległej prahistorii, ponieważ w nieodległych Bronocicach natrafiono na
Się w ogóle nie zmieniła, tylko zmieniła start i metę, bo początkowo była tam właśnie za ośrodkiem. Ale ogólnie no wiedziałem, czego się spodziewać. Na plus zaskoczony jestem, no bo wokół zalewu jest chodnik, a wtedy nie było.
Czyli trochę się zmieniło. Gratuluję, pogoda dopisała, myślę, że chyba wszyscy będą zadowoleni.
Co do pogody, to tak, no nie mam zastrzeżeń, trochę tam wiaterek przeszkadzał, no ale wiadomo, jak jest pod wiatr, to i z wiatrem gdzieś jest. To się wszystko wyrównuje. Trasa fajna, fajna, lubię takie trasy wymagające.
Dziękujemy tutaj, zapraszamy.
oglądnięcia i przeczytania tam.
Kolejny zawodnik kończy swoją próbę. Kuba Baradziej na mecie, gorące brawa.
Biegasz, pływasz,
No, zdarzy się to i to zrobić.
ale bieganie traktujesz rekreacyjnie, czy...
Tak, tak, bardzo.
Zresztą pływanie chyba też.
Szczególnie tutaj w Kazimierzu. Dobrze pobiegać czasami. Fajnie, super impreza.
No moje dziewczyny. Żywe, to jest najważniejsze.
I gorące.
Ściśle łączy się tutaj z naszymi słonowcami.
Może tutaj dla wszystkich, bo nie, niedowiarki są, to może pan pochwalić się, ile ma pan lat? Tak, chwileczkę.
Mieczysław Pikulski, Pińczów.
Wiek można?
osiemdziesiąt dwa.
Nie tak dużo, osiemdziesiąt dwa lata. Gorące brawa tutaj dla najstarszego uczestnika, który u nas w Kazimierzu wystartował. osiemdziesiąt dwa lata z Pińczowa. Pan
W Europie Zachodniej z potężnych płazów
Rzecz. Megality są ci mniej bliskie niż yy, Bronocice.
Mniej bliskie, ale w sumie to jest wszystko po, powiązane. Jeszcze taka legenda chodzi, że w tych, e, w tych e, piramidach leży autor, e, co narysował wazę z Bronocic.
Kolejna pani tutaj kończy swoją próbę. Zapraszamy i gratulujemy jeszcze raz tutaj pana Marka. Zapraszam pana Krzysztofa
No na pewno. <laughs>
Jest takie prawdopodobieństwo.
Polskiej Akademii Nauk. Nie wiem, gdzieś mam nadzieję, że go znajdę.
Sponsorujesz dzisiejszą imprezę?
I pana Roberta.
E, poczęstunek jest.
Fajnie.
Ten Karol tak wiesz, mówił zawsze.
Jak długo biegliście razem? Bo na początku biegliście razem?
Przed pierwszą minutę.
Nie, sfilmowałem was. Miałem wrażenie, że dłużej niż dwie.
No na początku tylko. A potem. Tylko że my teraz nie jesteśmy w, te, w treningu takim biega, bieg, bieg, bieganym, tak jak panu mówiłem, ja jestem po kontuzjach i tak. Sprawdzić się po prostu. Lepiej niż siedzieć w domu, nie?
No jasne.
Bigosik można zjeść.
Bigos darmowy, to ważne. No,
nie ma. Teren polodowcowy na terenie północnej Europy wygląda.
W co gracie?
To jest dziewięćdziesiąt dziewięć grę taką. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy z dzieleniem. Wie pan, co to jest survival? Mniej No, coś podobnego właśnie.
Wiem, mniej więcej.
O, mam dobrą torbę. No to dobrze.
Musisz coś porąbać chyba.
No tak, właśnie.
Musisz zdobyć drewno, wiesz?
Adam. No. Adam, stój, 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 Adam.
Ob-, obstawionych, obudowanych kamieniami. Tutaj kamieni nie było i co?
Numer startowy dziewięćdziesiąt dziewięć też nie po raz pierwszy w Kazimierzy Wielkiej. Także on zna tą trasę, zna nas i bierze udział w naszych wszystkich imprezach. Także gorące brawa i podziękowania dla niego. Został jeszcze jeden zawodnik.
W porządku.
Belki drewniane, belkami drewnianymi były obudowane.
Nagrody wręczają.
Te belki drewniane trzeba było, trzeba przywieźć z
Dziewczyny mają pierwszeństwo na pizzę w Komodzie Smaku. Proszę. Proszę i proszę. Też dla pań tutaj masaż relaksacyjny z olejkiem z Lakonu dla całej trójki. O Kazimierzu, o naszych osiągnięciach, biegach, wsparcie czy kimś, czy czymś, o czymś nie wiedzieliście o tym, to pan Wojciech tam właśnie nam pomógł, żeby w Wikipedii o Kazimierzu coś było. Także gorące brawa szczególnie tutaj dla tego pana.
Ale są świetne warunki oświetleniowe.
Zobaczymy. Bo nie się przygotowywać. Na
Bardzo dla Kałuża to jest nowa osoba. Bon o wartości sto pięćdziesiąt złotych na
trzydzieści cztery.